Three, two, one, drop it. Are, are you ready for this?
Siema widzowie, z tej strony Sniper dwieście jeden. E, witam was w grze League of Legends. Nie wiem, czy pamiętacie, ale kiedyś tak dawno na moim kanale e, była taka seria. Nazywała się Od Gówna do Pro. Mm, ogólnie postanowiłem ją, jakby to powiedzieć, odnowić na swój kanał, tylko troszeczkę w innej wersji niż wtedy. Znaczy, błąd. Wersja będzie ta sama, aczkolwiek sposób, w jaki będę nagrywał, będzie inny, bo e, filmiki będę edytował lepiej, będę przycinał, może jakieś efekty jeszcze jak się nauczę, to będę dodawał i tak dalej. E, no i to by było na tyle. Plan na grę mam taki, żeby zagrać Rivenką na topie. Mm. I zobaczymy w ogóle, czy uda mi się tutaj wbić trzydziesty level, nie? Bo na razie mam jedenasty z tamtych serii i mam nadzieję, że jak bijemy, jak biję już ten trzydziesty poziom, to uda się jakąś sensowną rangę na tym koncie wbić. Byłoby fajnie oczywiście. Dobra, to pikujemy Rivenkę. Hmm, jakie tutaj runy pod nią zrobić? Pomyślmy. To pod Mastera moja tam mniejsza. E, mam pomysł już na runy. Zostaniemy z precyzją i z Conquerorem. Mm. I tylko... Hmm. W sumie? Nie, zostawię to tutaj. To tutaj zostawię wszystko. A no i w sumie... A dobra, nic nie zmieniamy. <laughs> Zostaje tak jak jest wszystko. Śmiesznie będzie. Nie chce mi się szczerze zmieniać runa, nic innego w tym <clears throat> sensie robić. Oh. To co, jak tutaj wszyscy już wypikują, zrobi się cięcie. Dla was to będzie chwila. A no dla mnie jeszcze taka dłuższa. <laughs> No, to do zobaczenia po cięciu. Dobra, witam was wszystkich po cięciu. Zaczniemy sobie z długim mieczem, trzema potkami i wardem. Standardowo. Eee, e, ale duży interfejs. Za duży. Okej. Gramy. Hmm. Od jakiego skilla by tutaj sobie zacząć? W ogóle gram na Fiorę, która ma już skina nauczycielkę, czy jakoś tam. O, <laughs> z linijką. Będziemy linijką bić. Haj!
Hmm, groźna. Hmm. Ogólnie tak wyglądają teamy. Na topie w enemy jest Fiora, na dżungli Lee Sin, o dziwo nam idzie Jarvan, bot jest M F K Corkiego, nasza drużyna to ja, Rivenko na topie, Ramos na dżungli, Katarina na midzie, Lucen Veigarem na bocie. To będzie ciekawy mecz botlane'owy. A zarazem na midzie. Hm. Jarvan na midzie? Tego jeszcze nie widziałem. <laughs> Nie ukrywam. Ciekawe. Aż mi się jabłka ucieszyła. Możliwe, że nie, że niepotrzebny flash, aczkolwiek chciałem mieć sto procent pewność, że uda mi się ją zabić. Dobra, snajper, skup się na farmie, bo to jest potrzebne w tej grze. Mm. O, czy to za tak był? Jakiś taki dziwny, leciutki. Zastanawiam się to też, dlaczego ona teleportu nie użyła, skoro ma teleport. Ale czepiam się, to jest tylko siedemnasty poziom mojego przeciwnika. O, już jest. Ach, żeby ta gra za łatwo tylko nie poszła. Tak wiem, nie potrafię farmić. Niestety bywa. Uuu, mocny ma damage ta Fiora. Zeszło ze mnie? Zeszło. Teraz z której strony będzie? O, super. Ach, no i zgankował, i zgankował. <laughs> W sumie moja wina, mogłem warda postawić. No dobra, trudno. Dobra, ładnie dostała na pyrkę. Dobra, tą farmę trzeba zgarnąć i to tak bez kapy. Dobrze. Hm. Dobra, gdzie jest ta Fiorka? Cofnęła się z pewnością.
Maksujemy sobie na początku Q. No mi udało się zabić. Czy zabiorą drugiego? Czy zabiją? Czy zabiją? Tak, zabili. Brawo dla nich. I co Fiora? Zasrana, nie? Osrała zbroję. No chodź. No chodź. Patrz, tutaj masz taki ładny... Tą swoją posypkę masz taką ładną. No chodź, dawaj. No chodź, Fiorka. Jezu, kocie, nie teraz! Kot przyszedł i mi chce wskoczyć na nogę, wbijając swoje pazury i mi przeszkadza. Co za... Ach. Easy. Aj, nie trafiłem wardem. No cóż. Trzeba to dobra, dopracować jeszcze. <laughs> Co on odwala? W dupę. A co ja odwalam? Halo! <laughs> Trzeba będzie uzbierać sobie niebieskiej esencji na jakiegoś Yasuo. Czy jakąś inną postać shitową. <laughs> Takiego Zeda na przykład. No, obita mocno. Fiora się mnie boi ogólnie. Że mam przewagę psychologiczną nad nią. Ech, czekamy do ulcika mojego. Nie wiem, wbijacie wtedy pod, pod nią w wieżę, czy nie? Bo w sumie to jest Fiora. I ona ma ten taki swój skill wkurzający. Którego zużyła. <laughs> Haha! To cię mam, szmato. Ty, może mi się go uda zdżukować. No chodź, chodź.
Tutaj pójdziemy. Chodź tym Lee Sinem, no dawaj, chodź. <laughs>
With crimson and forbidden bliss, can't stay still.
Czeka na Fiorę. Czy jednak nie jest taki głupi, jak myślałem. Aczkolwiek cela to ma gównianego.
Temptation within, mistakes ignite the silence. Nightmares creep while you and me repeat.
Zwaliłem to.
Bittersweet heat is suffocating.
Aczkolwiek nie było tak źle.
I'm waiting and always
Teraz tylko ich trzeba wyeliminować.
hesitate.
Skupimy się na Fiorze, bo ona będzie najbardziej wkurzająca. Dobrze. Hmm. Fiora raczej do mnie nie podejdzie. Bez dżunglera lub midlanera. Ech. Z pewnością znowu jej ten Lee Sin tutaj wbije. Dobra. Teraz uciekamy, bo zaraz ślepy przyjdzie. O, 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 o. Boom, outplay. Ale kotku nie teraz, kicia, nie przeszkadzaj. No i nice. Outplay. <laughs> Przyszedł ślepy i się wypieprzył w dupę. To nie jest gang. Chociaż, co tam będę ich oceniał, to są tylko niskie poziomy. Które fakt faktem mają ode mnie większą farmę, ale co ja tam się znam, jestem tylko w Silverze dwa. Hmm. Ten Lycen gra nawet dobrze, zastanawiam się, czy to nie jest Smurf. Dobra, uwaga. Wściekła Fiora.
Dobra, trzeba uciekać, spieprzamy, panowie! Dobrze. Uślepy zrobił tripla. Porąbany. Dobra, jak kontra Fiora. Bum! Na bombę. <laughs> Dobra, i teraz pytanie. Jest tylko jedno. Ryzykujemy? <laughs> I najwyżej się wywalimy? Czy cofamy się i gramy na bezpiecznie? Hmm, chyba znacie odpowiedź, nie? Oczywiście, że ryzykujemy. Bum. Dobra, ślepy jest na, <laughs> na Drake'u. Tylko gdzie znikł Jarvan? I to może być niebezpieczne. To może być gwóźdź do mojej trumny. O Jezu, Lee Sin wziął tego Drake'a? U, korki. U. U. Na niego jeszcze nie... A dobra, nie, uciekamy, bo mnie zabije. M F K jest... A nie, M F K jest też na Drake'u. O, jak się wywrócą. Wszyscy tam ładnie. Nie? Jednak Lucen to ugrał? Czyżby? Ej, korki! Bądź tak miły i poz... O, u, Fiora, dobra, nie ma co. Uciekamy, ja się ich boję. Oni są zbyt mocni. Ej, ale tak... Busk! Uuu. <laughs> Czyli jednak wniosek był taki. Debilu, cofnij się, a się nie wywrócisz. Patrzcie, to się tak w dupę robi. Albo nie patrzcie, tak się tego nie robi, nie? Ale, ale spokojnie. Ja to naprawię. O, mm, Lee Sin. Mm. Mm. Mój kill. Dobra, zostawiam im tą Fiorę. Nie chcę mi się z nią bawić. Moja farma spada i deszczu. Okej, trzeba iść z odsieczą. Katarina, nadchodzę. Jednak nie nadchodzę. To było najgorsze, co mogłem zrobić. Nie będę nigdy <laughs> mainem Riven chyba, bo mi to nie wychodzi. Po prostu jestem nieudacznikiem na tej Riven. Ale zgarnąłem asysty. To się liczy w dupę. Uciekamy, nie ma co. Ona się wbiła? Ona się wbiła! Co za wariat!
Jezu, co ja robię tą Riven? Nie! Jakie to jest sitowe, co ja tutaj zrobiłem? Boże, nie! Ale wierzę w siebie i swoje umiejętności. Tak samo wierzę, że ta Fiora umrze. No. No i to było ładne, to było ładne, aczkolwiek ta Fiora grać nie potrafi, w przeciwieństwie do na przykład takiego Jarvana, czy tam Lee Sina, nie? I Corkiego. Oni akurat coś grają, nie powiem, że nie. Aż w szoku jestem. W ogóle, że takimi postaciami grają tutaj, taki Jarvan w sensie e, Rammus, e, Corki, takie dość rzadkie postacie, nawet na tych wyższych rangach. Często ich się nie widuje, aczkolwiek tutaj widzę, początkujący grają i to nawet wychodzi. Nie powiem, że nie. Brawa dla nich. Ja na przykład Jarvanem w ogóle nie potrafię grać, <laughs> więc szanuję każdego, kto tym gra i mu nawet to dobrze wychodzi, bo ja bym już tam dawno miał jakieś, nie wiem, zero jedenaście czy coś, nie? Naprawdę jestem takim gównem Jarvana, nie? A, już czterech nie porobię, aczkolwiek to, co tutaj zrobiłem, było ładne. Mi się spodobało. Za to maksy możecie lajka zostawić, naprawdę. A, no, bo czekajcie, sorry, jest moda teraz na YouTubie, na nowo. Yy, no ziomeczki, nie zapomnijcie, by zostawić łapkę w górę, suba i komentarz oraz walnijcie dzwona, nie? Da. <laughs> W dupę. Czekajcie chwilę. Yy, moje wyświetlenia nie przekraczały tam, załóżmy, proga dwóch tysięcy, w sensie, nie? A teraz mam cztery tysiące pięćset ileś, nie? Także zmiana to jest diametralna w sensie, bo to, co ja nagrywałem wcześniej, nawet w połowie nie było teraz, przez te filmiki, które nagrywam obecnie, yy, nie porównały się. Nawet miałem siedem procent, że wyświetla się YouTube na moje filmiki, na stronie głównej. W sensie nie tak na głównej, tylko nie wiem jak to działa, ale że wyświetla. A wcześniej nawet jednego nie miałem, bo sobie patrzyłem na te statystyki. Więc jestem w szoku, dosłownie jestem w szoku, bo to, co się stało z moim kanałem od czasu, gdy zacząłem wrzucać te filmiki, to jest jakiś kosmos, tylko brakuje takich stałych widzów, stałych wyświetleń, co przyjdą. Zos-, e, zostawiam jakiś komentarz, lajka. O to chodzi, nawet łapkę w dół, jeśli chcecie napisać jakąś uwagę co do gry, co do buildu, jaki pomysł na następną postać w filmiku, bo nagrywam teraz, e, z każdej postaci w LoLu przynajmniej chcę po jednym filmiku nagrać z tego Exe, nie? Na przykład Irelia Exe, Yasuo Exe. Chcę z każdej postaci nagrać przynajmniej po jednym filmiku. To jest aż sto pięćdziesiąt trzy filmy, przypominam. Eee, więc no, więc możecie napisać, jaka postać ma być w następnym odcinku. Ja chętnie ją nagram. Nawet sposób, jaki mam ją nagrać, pod co, mi to jest obojętne. Mogę takie filmiki robić, dla mnie to tam ważne, żeby wam się podobało, nie?
A czy wygram, czy nie? Ja to wrzucę, no bo w sumie czemu tego mam nie wrzucać, skoro wam to sprawia frajdę, mi się to przyjemnie nagrywa. Why not? Co nie? Co nas powstrzymuje, ludzie? Jesteśmy jedną wielką rodziną na tym YouTube, na moim kanale. Nie wolno o tym zapominać. Wy mnie oglądacie, poświęcacie swój czas dla mnie. Spoko, ja wam się odwdzięczę filmikiem jaki chcecie, nie? Tylko napiszcie. Dobra, bo się rozgadałem tutaj na jakieś ważne tematy, a tu trzeba grę zakończyć. <laughs> Bo już dwadzieścia pięć minut trwa. I tak coś tam wyedytuję, nie jak zawsze. Znaczy nie jak zawsze, bo <laughs> nie miałem tego w zwyczaju. Ale wyciąć by się to przydawało parę momentów zbiegania na przykład na linię. To już filmik byłby krótszy, nie? Tam wiadomo, przedział filmów, nie wiem, chciałbym taki, że max trzydzieści minut, nie? Nawet nie wiem, czy nie. O, wygrana, super. Udało się wygrać giereczkę. Także dzięki za oglądanie tego filmiku. Ja przypominam jeszcze raz o zostawieniu subskrypcji, lajka, komentarzu i dzwoneczku. Zapraszam też do poprzednich serii z Lola. Ja byłem Snajper. Na razie.
Three, two, one, drop it.